Herbarium. Opowieść z zielnika. W starym zeszycie na pożółkłych kartach zapisane są sekrety roślin i ich ukrytej mocy. Liście, kwiaty, zioła, suszone z troską i układane niczym skarby przeszłości. W powietrzu unosi się zapach mięty, szałwi i lawendy. A na półkach starej apteki spoczywają buteleczki z eliksirami. To świat, w którym cisza ma smak herbaty, a każda roślina niesie ze sobą opowieść. To zbiór szkiców, etykiet, dawnych receptur i zapisanych na marginesach myśli, które przetrwały czas. Kolekcja Herbarium to zaproszenie do tworzenia w rytmie natury, do projektów, które zatrzymują ulotne chwile, przypominają dawne zielniki i tajemnicze księgi. Każda praca powstała z tych papierów jest jak kolejna strona niekończącej się historii, pełna detali, które przyciągają spojrzenie i subtelnej magii codziennych opowieści.